Materiał powstały we współpracy z grupą Nieznane Historie. Czyta Wojciech Korszla, znany jako Voka.
Edgar Allan Poe, Maska Czerwonego Moru. Czerwony Mór zbierał w całym kraju ponure żniwo. Nie było dotąd zarazy równie straszliwej, równie ohydnej. Zwiastowała ją krew. Czerwień i groza krwi były jej znamieniem. Jednocześnie nadchodziły dotkliwe bóle, nagłe zawroty głowy, dalej obfite krwawienie z porów skóry i w końcu następowało śmiertelne zejście. Szkarłatne plamy na ciele, a zwłaszcza na twarzy ofiary, niczym klątwa możnowładcy, pozbawiały nieszczęśnika wsparcia i litości rodaków. Od zarażenia zaś do zgubnego końca choroby nie mijało więcej niż pół godziny. Lecz książę Prospero był wesoły, śmiały i roztropny. Kiedy zaraza dziesiątkowała jego włości, zawezwał do siebie tysiąc lekkoduchów spośród rycerzy i dam swego dworu i wraz z nimi schronił się w zaciszu warownego opactwa. Była to rozległa i świetna budowla, świadectwo ekscentrycznego, acz wyrafinowanego smaku księcia. Okalał ją gruby, wysoki mur, w którym osadzono żelazne wrota. Znalazłszy się w środku, dworzanie wynieśli na dziedziniec paleniska i olbrzymie młoty, po czym przyspawali zasuwy. W ten sposób zadbano o to, aby do opactwa nie można było dostać się z zewnątrz, ani też wydostać się z niego nieopatrznie, w przypływie szaleństwa czy rozpaczy. Zapasy żywności starczyć miały na długi czas. Podjąwszy takie środki ostrożności, książęca świta mogła dać odpór zarazie. Świat za murami miał sam się zatroszczyć o swój los. Tymczasem głupstwem byłoby martwić się czy rozmyślać. Książę zapewnił dworzanom wszelkie rozrywki. Nie brakło trefnisiów, nadwornych poetów, tancerzy, ni muzyków. Nie brakło piękna, ni wina. Hucznie, biesiadnie i bezpiecznie było wewnątrz. Na zewnątrz był czerwony mur, Pod koniec piątego czy szóstego miesiąca odosobnienia, kiedy to zaraza srożyła się wokół wściekle, książę Prospero urządził dla tysiąca przyjaciół bal przebierańców z niezwykłym wręcz przepychem. Wystawne to było widowisko, ta maskarada. Lecz najpierw opiszę komnaty, w których się odbywała. Było ich siedem, iście królewski apartament. W pałacach jednak pokoje takie na ogół ułożone są na jednej, długiej osi. Rozsunięte drzwi zaś niemal zupełnie przylegają do ścian, także od razu otwiera się widok na całość pomieszczeń. Lecz tu, jak można się było domyślać po upodobaniu księcia do osobliwości, rzecz miała się inaczej. Komnaty tworzyły skręcony ciąg, a wzrok ogarniał niewiele więcej niż jedną naraz. Co dwadzieścia, trzydzieści metrów następował ostry zwrot i za każdym razem oczom ukazywał się nowy wystrój. Wysokie i wąskie okna gotyckie umieszczone pośrodku ściany po lewej i prawej ręce wyglądały na zamknięty korytarz, który biegł wzdłuż kapryśnie rozmieszczonych komnat. Szyby wykonane były z kolorowego szkła, a ich barwa różniła się w zależności od odcienia dominującego w wystroju wnętrza, na które się otwierały. Pierwsza komnata, wysunięta najdalej na wschód, urządzona była na niebiesko i niebieskie były jej okna. Druga miała purpurowe draperie oraz ozdoby i takim odcieniem mieniły się szyby. Trzecia cała tonęła w zieleni i takież wprawiono tam szklane tafle. Wystrój i szyby czwartej były pomarańczowe, piątej białe, szóstej fioletowe, siódmą komnatę bogato wyścieloną draperiami z czarnego aksamitu, który spowijał sufit, spływał po ścianach i układał się ciężkimi fałdami na dywanie tej samej barwy. Tylko w tym jednym przybytku odcień szyb w oknach odcinał się od dekoracji. Szklane tafle miały tu barwę szkarłatną, głębokiej, krwistej czerwieni.
Próżno by jednak szukać żyrandola czy świecznika w tych komnatach, pośród mnóstwa złoconych ozdób, czy to zawieszonych u powały, czy to rozrzuconych po podłodze. We wnętrzach apartamentów nie paliła się ani jedna świeca, ani jedna lampa. Natomiast w korytarzach, podążających za dziwacznie powyginanym ciągiem komnat, naprzeciw każdego okna postawiono ciężki, kuty trójnóg, na którym spoczywał koszyczek wypełniony żarem. Blask odeń bijący padał przez barwione szkło do wnętrza apartamentu, które roiło się mnóstwem fantastycznych, widmowych kształtów. Lecz w komnacie zachodniej łuna sącząca się do wnętrza przez szyby w odcieniu krwi na tle czarnych draperii wywoływała wstrząsający efekt. Nadawała obliczom wchodzących tam osób wygląd tak upiorny, iż niewielu śmiałków przestępowało jej próg. W tym właśnie przybytku pod zachodnią ścianą stał ogromny hebanowy zegar. Jego wahadło kołysało się z głuchym, jednostajnym brzękiem. Ilekroć zaś mała wskazówka obiegła tarczę i zegar miał wybić pełną godzinę, z jego mosiężnych płuc dobywały się dźwięki czyste, donośne, głębokie i nadzwyczaj melodyjne, lecz o tak szczególnym, przejmującym brzmieniu, iż po upływie każdej godziny muzycy z książęcej orkiestry mimowolnie przestawali grać i wsłuchiwali się w owe tony. Roztańczeni dworzanie siłą rzeczy zastygali w pół obrotu. Wesołość nagle opuszczała rozbawione towarzystwo. Na odgłos zegara bledli najwięksi swawolnicy, a starsi wiekiem, stateczniejsi pocierali brwi, pogrążeni w zadumie. Jednak gdy echo uderzeń milkło, natychmiast wstępował w towarzystwo krotochwilny duch, muzycy spoglądali po sobie, uśmiechali się jakby ubawieni własną lękliwością i nierozwagą i ściszonym głosem przyrzekali sobie, że następnym razem nie ulegną podobnym nastrojom. A po upływie kolejnych sześćdziesięciu minut, na które składa się trzy tysiące i sześćset sekund czasu, który mknie, zegar znów wybijał godzinę i wszystkim udzielał się ten sam niepokój, drżenie i zaduma jak poprzednio. Lecz mimo to zabawa była szumna i wyborna.
Książę zdradzał bowiem osobliwy gust. Lubował się w zaskakującej grze świateł i kolorów. Wzgardą darzył prawidła mody. Jego zamysły były śmiałe i płomienne, jego koncepcje olśniewały nieokiełznanym rozmachem. Niektórzy powiadali o nim, iż postradał rozum. Zwolennicy księcia żywo temu zaprzeczali. Trzeba było go ujrzeć, usłyszeć, dotknąć, aby się upewnić, że nie popadł w obłęd. W jego to głowie zrodził się pomysł szczególnego udekorowania owych siedmiu komnat z okazji wystawnego balu. Jego smak nadał ton przywdzianym na tę okazję przebraniom i kostiumom. A były niesamowite, to rzecz pewna. Królowały wśród nich krzykliwość i przepych, fantasmagoria i pikanteria, pokrewne temu, czym uraczono nas w Hernanim. Były arabeskowe połamańce z nieproporcjonalnymi kończynami i rekwizytami. Pojawiły się dziwolągi rodem z obłąkanego umysłu. Nie brakło powabu, rozwiązłości, cudaczności. Można też było znaleźć straszydła i niemało rzeczy budzących odrazę. Słowem, komnaty roiły się tłumem zwidów. Zwidy te krążyły tu i tam, przybierając odcień otoczenia i sprawiając, iż upojna muzyka grana przez orkiestrę zdawała się echem ich kroków. I raz jeszcze odzywa się hebanowy zegar, który stoi przy przybytku z czarnego aksamitu. Znów wszystko zamiera, wszystko cichnie, słychać tylko głos zegara. Zwidy zastygają w bezruchu. Lecz odgłos wybijanej godziny milknie, trwał ledwie chwilę i żegna go lekko stłumiony śmiech. Rozbrzmiewa muzyka, zwidy ożywają i krążą jeszcze żwawiej, przybierając odcień różnobarwnych szyb, przez które pada blask strójnogów. Lecz do komnaty położonej najdalej na zachód nikt się nie zapuszcza. Noc chyli się bowiem ku końcowi. Żywsze teraz światło wpada przez szyby o krwistym odcieniu. Przeraża czernie aksamitnych draperii. Do uszu tego, kto postawił stopę na czarnym kobiercu, dochodzi z bliskiego zegara odgłos bardziej żałobny i przejmujący niż ten, który słyszą biesiadnicy balujący w odległych pomieszczeniach.
A w tamtych komnatach panował ścisk, tętniło w nich gorączkowe życie. Hulanka trwała w najlepsze, lecz gdy w końcu zegar zaczął wybijać północ, muzyka ucichła, jak mówiłem. Tańczący znieruchomieli, tak jak przedtem. Wszystko tkwiło w niespokojnym zawieszeniu. Tym razem jednak zegar bił dwanaście razy. To też więcej czasu do przemyśleń mieli co rozważniejsi spośród biesiadników. Niewykluczone, że z tej to przyczyny, zanim echo zegarowego dzwonu ostatecznie zapadło w ciszę, wielu z nich podczas owej długiej chwili odpoczynku uświadomiło sobie obecność zamaskowanej postaci, na którą nikt wcześniej nie zwrócił uwagi. Wieść o nieznajomym przybyszu, przekazywana szeptem z ust do ust, szybko się rozeszła i wnet całe towarzystwo szemrało z gniewu i zaskoczenia, a w końcu wręcz ze strachu, zgrozy i obrzydzenia. Na tle fantasmagorycznych widziadeł, jakie tu opisałem, tylko niezwykłe zjawisko, rzecz jasna, mogło wywołać takie wzburzenie. W tę szaloną noc panowała niemal nieograniczona swoboda w wyborze przebrania. Lecz rzeczona postać przyćmiła samego Heroda. Przekroczyła nawet mgliste granice smaku uznawane przez samego księcia. Są struny w sercach najbardziej zuchwałych, których nie można poruszyć bez wzbudzenia głębokiego oddźwięku. Nawet dla straceńców, którzy jednakowo drwią sobie z życia i śmierci, istnieją świętości, których szargać nie wolno. To też wszyscy zebrani jak jeden mąż, zda się, uznali, iż zarówno kostium, jak i zachowanie obcego nie bawią wcale, lecz urągają przyzwoitości. Jego postać, wysoka i chuda, wyglądała, jakby dopiero co powstała z grobu. Maska skrywająca oblicze tak znakomicie udawała twarz ostygłego trupa, iż nawet dokładne oględziny z najwyższym trudem wydobyłyby na jaw oszustwo. Jednak i to znieśliby rozochoceni biesiadnicy, nawet jeśli nie pochwalali pomysłu. Lecz ostateczną zniewagą dla bawiących się dworzan było to, iż intruz upozował się na czerwony mur. Jego odzienie zbroczone było krwią, takoż szerokie czoło i rysy twarzy zraszała szkarłatna posoka.
Kiedy spojrzenie księcia Prospero padło na ową upiorną zjawę, która nieśpiesznym, dostojnym krokiem, stosownym do przybranej roli, przechadzała się wśród tańczących. Widziano, iż przeszedł go gwałtowny dreszcz, jakby ze strachu czy z obrzydzenia, lecz zaraz oblicze jego poczerwieniało oburzeniem. Kto śmie? Ryknął ochrypłym głosem na dworzan stojących u jego boku. Kto śmie znieważyć nas tą bluźnierczą farsą? Pojmać go i zedrzeć zeń maskę. Niech obaczym, kogo przyjdzie nam wywiesić o świcie na murach. We wschodniej, niebieskiej komnacie stał książę, gdy wypowiadał owe słowa. Zabrzmiały głośno i wyraźnie we wszystkich pokojach, gdyż odważny i krzepki był z niego mąż, a na jego znak zapadła cisza, jak makiem zasiał. W niebieskiej komnacie stał książę ze świtą dworzan u boku. Na jego słowa zwrócili się oni ku intruzowi, który przechodził nieopodal i miarowym, statecznym krokiem zbliżał się do księcia. Lecz z przyczyny nieokreślonej trwogi, jaką zaszczepiły w ich sercach obłąkane roszczenia przybysza, nikt nie śmiał wyciągnąć ręki, by go ująć. To też niepowstrzymany otarł się nieomal o księcia, a gdy całe towarzystwo w popłochu ustępowało mu z drogi i pierzchało pod ściany, tym samym miarowym i dostojnym krokiem, który wyróżniał go od początku, udał się nieznajomy z pierwszej niebieskiej komnaty do purpurowej, z purpurowej do zielonej, z zielonej do pomarańczowej, z tejże do białej, stamtąd zaś do fioletowej. I dopiero wówczas spróbowano go schwytać. Wtedy to bowiem książę Prospero oszalał z wściekłości i upokorzenia, jakim była dla niego własna chwilowa słabość. Puścił się pędem przez komnaty. Gnał ze wzniesionym sztyletem i już następował mu niemal napięty, gdy tamten, doszedłszy do krańca czarnego apartamentu, odwrócił się nagle i stanął twarzą w twarz ze ścigającym go śmiałkiem. Rozległ się przeraźliwy krzyk. Sztylet upadł z błyskiem na kobierzec, a w ślad za nim, na wznak, runął martwy książę Prospero.
Na to ciżba dworzan w porywie rozpaczliwej śmiałości rzuciła się do czarnej komnaty i ująwszy nieznajomego, który wyprostowany i nieruchomy stał w cieniu hebanowego zegara, wydała jęk zgrozy, kiedy okazało się, iż pod grobowym ubraniem i trupią maską, którymi targano z taką zaciekłością, nie kryła się żadna cielesna postać. Tak oto wszem wiadoma stała się obecność Czerwonego Moru. Przybył niepostrzeżenie, niczym złodziej w nocy. I jeden za drugim legli rażeni swawolnicy w zroszonych krwią przybytkach swawoli, a każdy konał w pozie niemej rozpaczy, w jakiej padł. I zamarł hebanowy zegar, gdy uszło życie z ostatniego z wesołków. I wygasł ogień w trójnogach. I objęły niepodzielne władanie nad wszystkim ciemność, rozkład i czerwony mur. I objęły niepodzielnie władanie nad wszystkim ciemność, rozkład i czerwony mur.